Dzień dobry, nowy dzień. Jedziemy teraz nad jezioro, zapomniałem jak się nazywa. Kawałek drogi stąd jest. Ta miejscówka tutaj nad jeziorem Sarbsko, no dobrze było. I nawet pogoda nie jest najgorsza, choć zapowiadali cały czas deszcze. Jakoś to się na szczęście nie potwierdziło. Widzimy się na nowym miejscu, na nowej miejscówce. Marszewo. Tak się nazywa to jezioro. Jest duża plaża, pomosty. No to tam na pewno chwilę poszukam. A tak to no takie spokojne, luźne bytowanie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
osiemdziesiąt sześć kilometrów, półtorej godzinki. To akurat jak przyjedziemy, to będzie czas na obiadek. Właśnie, trzeba będzie po drodze nastawić na jakiś obiadek domowy chyba. Czy sami robimy? Chyba don't. Założę się, że jest dużo lepsza, normalna droga do tego kąpieliska, bo jest ogromne, bardzo komercyjne, więc na pewno taką drogą by się nie jechało. No ale nawigacja postanowiła mnie przez takie szuwary poprowadzić. Całą łajbą buja. No ale już nie będę przecież na wstecznym do góry się cofał. Tylko zostało ile? tysiąc dwieście metrów taką no, ciężką drogą w sumie. Ale dosyć ładnie to wygląda. To jest plus. To jezioro Marszewo to jest jedno z najbardziej paskudnych jezior, jakie widziałem. Znaczy jezior. Jezioro samo spoko, ale plaża, jaką zrobili z taki betonowe pomosty, wygląda jak jakieś przepusty, jak jakieś zapory. Od razu mi się odechciało. I kierunek jest teraz Wrzosowo, bo mam już stąd niedaleko. I spotkam się tam z panem Leszkiem, którego kojarzycie z Brygady Kryzys, zeszłoroczne objazdy. No i tam dzień albo dwa. No i w każdym razie jakieś poszukiwania na plaży zapewne. Czek głodny?
Głodna jest, głodna.
No to trzeba jechać coś zjeść. Na trasie szybko się okazało, że blisko jest jezioro Wicko i od strony Królewice jest jakaś plaża z większym pomostem i tam zrobimy naradę, czy właśnie zostajemy tutaj w okolicy, czy pojedziemy do pana Leszka, bo to w sumie sto osiemdziesiąt sześć kilometrów, trasa dość długa, no i no, trzeba to przemyśleć, czy jeszcze dzisiaj warto jechać. Jeżeli nic tutaj nie znajdziemy, to po prostu pojedziemy, bo co. A nagrywam tutaj, yy, bo zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Jak się tak przejeżdża. Łącko. No jesteśmy na miejscu. Okolice miejscowości Łącko. Nawet fajnie tutaj. Parking, który nie jest płatny, jakiś tojtojek, wiatki, no i kąpielisko. Całkiem fajny ten pomost. Tylko ciekawe, czy głęboko. O tym się za chwilę przekonam. Najpierw pewnie woderki, później piana. No, wodę, <clears throat> wodery zweryfikują, czy będę wchodził w pianie.
Jezioro dosyć spore. Nawet bardzo. Dobra, teraz czas na kanapeczki. Tościki. Po drodze nie było gdzie się zatrzymać do jakiejś knajpy czy co. Może i lepiej. Dużo produktów mam ze sobą, to po co to wozić, a nie jeść. No wyglądają apetycznie. I kawusia, i do wody. Oho, napływają czarne chmury. To da pompę chyba. A ja się jeszcze chwilę pobawię. Dobrze jest. I sygnałów tu sporo przy pomoście. Tylko że nie wszystko łatwo się kopie. Jest trochę tak zamulone to dno. Zobaczymy, co tu wyjdzie. O, sreberko, brączka albo miedziucha. Git. Fajny, mocny sygnał. O nie. Taki kolos. Ołów. O Boże. O, dwie monety. pięćdziesiąt jeden groszy. I obok jeszcze jeden sygnał. Kolejny grosik. Ludzi się trochę zjechało. czterdzieści pięć, czterdzieści sześć. No nie powiem, są tu sygnały.
Srebrny łańcuszek z bozią. I to cały komplet. Stary, poleżało tu trochę, ale nic nie zniszczone. I druga biżuteria dzisiaj. Podoba mi się tu. Tu jest fajnie. Coś się dzieje. Dużo monet. I no, bardzo dobra robota. Sygnał dwadzieścia jeden to będzie dziesięć groszy. Bardzo dużo ich wykopałem tutaj, tych dziesięciogroszówek. O, tam jeszcze jeden fajny, wysoki sygnał. Trochę poczyściłem, zaczyna się dziać. O, nie, jest dwa grosze, ale to był za wysoki sygnał. Znaczy za niski jak na dwa grosze. Wykopałem coś rykoszetem raczej. I ten sygnał jest ładny. I jest P R L-ka. Jest pięćdziesiąt groszy. Teraz taka srebrna zawieszka. Tylko nie wiem, co to jest. Może jeszcze łańcuszek będzie gdzieś obok. Szukam dalej. No, ale trzecia sztuka srebra. W zasadzie nawet cztery, czwarta można powiedzieć. O, napływają ciemne chmury. I z oddali słychać, jak zaczyna grzmić. Yy. A ja tu mam kolejne dwa grosze? Tak. Chyba już ze sto tych groszówek wykopałem, także naprawdę obiecujące kąpielisko, yy, bo ciągle coś się dzieje. Nie mogę tak po prostu wyjść, bo cały czas mam sygnały. I kolejna dwuzłotóweczka. Kolejna, w sumie druga. E, ale dwudziestogroszówek, pięćdziesiąt, no <laughs> powiedzmy z sześć siedem złotych tu mam nastukane. Może i niedużo, ale jest też srebro i trochę P R L-u. I ołowiu cała masa. Kolejny P R L, ale <laughs> te chmury napływają coraz bardziej agresywnie. Nie wiem, czy ja zdążę uciec. O Boże. <clears throat> To już grzmi. Ostatnich sygnałów, zanim burza mnie złapie, będę zaraz uciekał w popłochu. O. Co to? Jakiś syf na sznurku. To już idzie trąba powietrzna. A tu jeszcze udało się znaleźć łańcuszek srebrny z taką kulą jakąś. Fajnie, co? Trochę się tutaj zaczęło dziać. Nie, no fajne jezioro, ja tu zostaję. Co, wychodzić już?
Taka chmurka, kto by się tym przejmował. Wróciłem. Nie wiem, czy będzie ta burza? Chyba nie. Uspokoiło się wszystko. Wiatru nie ma. Woda stojąca. Ale e, zobaczymy, czy jeszcze tutaj wejdę, czy jadę dalej. Śmieci tyle. Złotych w sumie siedem. Tutaj. E, ciężarki ołowiane oczywiście. Tu jakieś takie dziwne przedmioty. E, z ciekawszych rzeczy obrączka. Chyba miedziucha. Srebro nie. Coś tam przebija tak na miedziano. I dwa łańcuszki. Jeszcze zawieszka tutaj taka. Nie wiem w sumie co to jest. Z początku myślałem, że orzeł, ale to chyba po prostu coś uszkodzonego. E, fajnie, no bo troszkę srebra to zawsze cieszy. No, a tutaj Matko Bosko kochano. Pogoda się troszkę poprawiła. Dalej słońce się praży, ale no te chmury gdzieś tu cały czas są jakby w pobliżu. Raczej nie będzie z nich padać. To pójdzie w stronę Jarosławca, do którego my zresztą pojedziemy, bo trzeba zrobić jakieś zakupy. Jeść to mi się na razie nie chce, ale by się przydało wodę jeszcze uzupełnić do zbiornika, bo się kąpiemy, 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 a tutaj już pewnie jest lipa. Pewnie już jest mało wody. Nie wiem, coś tam jeszcze jest. A miało być tak nieładnie, miała być brzydka pogoda, a okazuje się w sumie, że dzisiaj cały dzień ok.
Super.
Nawet ta burza, która tam nadciągała, w końcu nie dotarła. A my teraz jesteśmy w Jarosławcu. W oddali latarnia morska. A tutaj taka główna alejka prowadząca do zejścia na plażę. Idziemy zobaczyć, jak morze się zachowuje. Jak się będzie chciało, to jeszcze dzisiaj z wykrywaczem się pójdzie po plaży trochę. Są na pewno ładniejsze zejścia na plażę niż to, ale tutaj akurat byliśmy najbliżej w tym miejscu i no, te płyty tak średnio wyglądają. Jak jakiś P R L-owski port rybacki. Może nawet, może nawet tak jest, no przystań rybacka. Także dobrze powiedziałem. E, są tutaj jakieś bary u babci. Babcia może dobrze karmi, zobaczymy. E, także tutaj trzeba będzie iść na bardziej przyjazną plażę niż takie coś. Tu jakieś te kutry poparkowane. A może oczywiście wzburzone, bo jak żeby inaczej. Ale dałoby radę po, po plaży połazić, bo wiatru jako tako nie ma. Można uznać, że tutaj jest takie fajniejsze zejście. I tamtędy wracamy. Trzeba iść coś zjeść, bo już dzisiaj nie będziemy sami tam nic piścić. Jeszcze jakąś żabę zahaczyć. No i pytanie, czy dzisiaj tutaj robić plażę, czy jutro rano, a teraz jechać sobie gdzieś pochillować nad jezioro, bo to Wicko to w sumie pięć kilometrów tylko stąd, od Jarosławca. Także dobra baza wypadowa to jezioro i ta miejscówka. Kładeczką jak się przejdziemy, w sumie to chyba tam dalej jest troszkę większa plaża. Tak yy, mi się wydaje.
Okazuje się, że plaży jest i to całkiem sporo. Połączona wręcz z takimi pagórkami jak wydmy. Tam na wprost jest tego znacznie więcej. Także jest to jakaś nowość, <laughs> jeżeli chodzi o plażę nad Bałtykiem. Bo akurat w Jarosławcu to jestem pierwszy, no może nie pierwszy raz gdzieś tam przejeżdżałem, ale tak żeby połazić po plaży i w ogóle po mieście, to jest to debiut. Fajnie naprawdę tutaj. Terenu do przeszukania ogrom. No trochę taka fioletowa chmurka tu napłynęła. Może dać pompę. A czemu nie? Co? Może dać pompę dzisiaj? No i dobrze. A jednak troszkę popadało. Wyjeżdżamy z tego Jarosławca i na to Jezioro Wicko, tylko inna plaża. Niedaleko w sumie od tamtej, gdzie staliśmy poprzednio. Też jakiś pomost. Zobaczymy. Może będzie równie ciekawie w wodzie jak tam. No, nie ma co narzekać. W sumie cztery czy pięć? Nie, cztery sztuki srebra, bo ta obrączka to wygląda na miedzianą jakąś. No i powróciliśmy na tą miejscówkę, tylko że stanąłem z prawej strony. <laughs> Wylot z drzwi bocznych prosto tutaj na taki zagajnik. Pada trochę deszcz, więc już dzisiaj tam raczej nie będę wyłaził szukać. Zrobię to jutro rano. Dlatego właśnie też zostałem, ze względu na to, że tam trochę wychodziło i trochę poczyściłem i mam nadzieję, że jutro będę mógł poprawić miejsce w piance, bo widziałem, że skaczą z pomostu i tam w pianie podejdę, może będą jakieś łańcuchy. Stanowskiego oglądamy przed snem, ale jeszcze na pomost. Obczajcie, jak wygląda sytuacja. E, moskitiera zrobiona z firany i spełnia swoje zadanie. Przestało padać, także za chwilę idziemy po prostu zobaczyć, jak wygląda niebo bez chmur. Idę. No i się rozjaśniło. Tutaj podobno wieczorem zapala się światło, więc całe to miejsce będzie rozjaśnione. To jest dobry prognostyk, ponieważ no nigdy nie wiadomo, podobno zdarzają się kradzieże. Przedwczoraj była jakaś tutaj ekipa z Anglii, którym skradziono dwa rowery. Ale ja tutaj akurat nie mam nawet ani rowerów, ani tych hulajnóg elektrycznych, więc nic takiego nie powinno się wydarzyć. O, i tutaj właśnie jutro rano pod pomostem będę poszukiwał. Widziałem, jak skakali z tego miejsca na bombę, więc prawdopodobnie jakieś łańcuszki będzie opcja tutaj znaleźć. Srebro znalazłem dokładnie od tego kantu jakieś metr dwa, więc tutaj, gdzie skaczą, może być tego więcej. Tylko że to jest temat na piankę.
Super się porobiło na wieczór. Nowy dzionek, szósta rano. Dopiero teraz wystawiłem graty do suszenia, e, ale to nie jest problem, bo za chwilę i tak będzie wszystko mokre, bo idę do wody. Jest słoneczko. Trochę ludzi tutaj dojechało na ten parking. Słoneczko naprawdę fajnie praży. Ja idę, tak jak mówiłem wczoraj wieczorem, tam na pomost szukać łańcuszków. Jako że pianka, to przechodzimy na widok z płata czołowego. Fajka. Eszluk Turbo osiem tysięcy. Taki nie widziałem jeszcze. Watermelon Ice. I z pięćdziesiąt groszy w drobniakach. Był wędkarz, także musiałem poczekać, aż skończy się bawić. Ja w tym czasie mam nastukane z sześć siedem złotych. Sygnałów tutaj bliżej tego pomostu jest w opór, ale dno robi się takie miękkie. Kopie się bardzo źle. Ale spróbuję coś tam podziałać. Drugi fajek po poszukiwaniach. Za wiele się dzisiaj nie działo, wczoraj było lepiej. I tam, gdzie koło pomostu się pokręciłem, to niestety nie dało rady w ogóle nawet chodzić. Taki budyń to dno, tak bym je nazwał. A, nie przepukałem torby. I mam to brudne te wszystkie monety, ale coś pewnie około ośmiu zeta będzie. I miałem jeden pierścionek, ale tak szajsowato wyglądał, że nawet mi się kamery nie chciało odpalać. Oho, ho. Idzie buzia. Pieniądze. Chyba siedem złotych, tak jak coś tutaj wspominałem, trochę, trochę ołowiu wędkarskiego, dwie eszlugi i ten taki pierścionek, w sumie trudno powiedzieć, czy to pierścionek, czy jakieś takie, nie wiem co nawet, gówno w każdym razie. Coś takiego kiedyś miałem w zatoce, to przypomina złoto, ale na pewno nim nie jest, ponieważ no tutaj za dużo syfu się do tego przykleiło. No chyba, że jakieś naprawdę niskie próby, ale no nie, nie taki wyrób szajsowaty, brzydki. Tylko zastanawiam się, po co ktoś coś takiego robił. To ma, na pewno to była imitacja pierścionka, ale nie wygląda. Drobne z wody na coś się przydadzą. Mianowicie na parkometr, bo idziemy tutaj do baru sobie domowy obiadek wszamać. No i trzeba tutaj blisko zaparkować, nie ma czasu, żeby szukać miejscówek, a drobnych się nazbierało z jeziora. Taką decyzję podjęliśmy, Że z tego tutaj regionu całkowicie spadamy i jedziemy na Mazury. Ostróda, Iława, te okolice, tylko będziemy szukać w jakichś takich małych jeziorach. Żadne tam jezioraki, tylko takie jakieś małe. Reda. Teraz dzień albo dwa przygotowań do kolejnego wyjazdu i właśnie jadę zrobić serwis olejowo-filtrowy. Czas już na to przyszedł, żeby później nie trzeba było się z tym wszystkim gdzieś tam na trasie martwić. No dobra, do siedemnastej powinien być do odbioru. Idealny czas. Dzisiaj spoko jest pogoda, więc jak odbiorę, to pocisnę od razu do Władysławowa. Dobra, po wymianie można teraz sobie spokojnie jeździć. Jadę kupić farbę i poprawić estetykę tego samochodu i coś tam zjeść. Zawsze jakiś problem. Teraz mam problem akurat z klapkiem. Gumowy, fertkowy typowy. Rani stopy, no. I muszę tak chodzić teraz jak wieśniak. Na boso trochę. <laughs> Szybkie naprawy Chylozaura. Cały czas coś dzwoniło na dziurach. Już się stresowałem. Okazało się, że tutaj jest skrytka na narzędzia takie serwisowe. Serwisowe. No wiadomo, lewarek, klucze i tak dalej. Wystawiłem je tutaj na zewnątrz. I to było to, a już się martwiłem, że będą zaś kolejne wydatki. I klucz. Mam nadzieję, że nigdy nie będzie potrzebny. Chyba że kogoś holować. Pogody nie ma, ale czasu marnować nie można. Jako że jest urlop, to chociaż przynajmniej wykorzystam go tak, że naniosę poprawki. Bo trochę skopałem sprawę, jak na wiosnę robiłem malowanie. A to nie Raptor ani Cobra, tylko Ranger. Podobna farba, sto dziewiętnaście złotych całe. sto dziewiętnaście złotych zapłaciłem łącznie ze szpachlówką tą zieloną z włóknem szklanym. Bo już wam pokażę, co się stało. Tak było fajnie zrobione, że odpadło. <laughs> Hmm. Nie wiem, czy będzie padać. Zrobić trzeba jak coś i poszpachluję to opalarka, żeby szybko wyschło. No tu mi nie popada chyba deszcz. Na razie w sumie nie zanosi się, więc szybko muszę to zrobić. Piękna chałupnicza robota. Bardzo dobra robota pod daszkiem. Teraz szybko ten mandżur cały pozbierać i koniec. Robota skończona. Nie pokażę wam tego z bliska, bo się trochę wstydzę. W każdym razie te drzwi i tak wymagają naprawy, odbicia od wewnątrz, bo one są uderzone, mają takie wklęśnięcie. Nie chciałem nakładać tak dużo szpachlówki, żeby to wyrównać, no bo to by było chyba z półtora kilograma kitu. Po prostu zasłoniłem, oczywiście najpierw wyszlifowałem podkład, oczyszczenie, no i prysnąłem taką dość grubą warstwą farby tego Rangera. No i w każdym razie wygląda to estetycznie, ale tak czy siak trzeba będzie te drzwi ściągnąć, zaprowadzić gdzieś pod wiatę i sobie spokojnie je zrobić. Tak samo te wrota z tyłu, które są. Nie no, nie ma co gadać, nie jest źle. Jeszcze jedna rzecz, którą chcę zrobić, bo wszyscy mi zwracają uwagę na to, jaka ta kierownica jest paskudna. No bo jest.
Auto ma przebiegu ile tam, trzysta dwadzieścia tysięcy kilometrów. No ale wiadomo, jest zajechana, jest ta cała guma taka sparciała i ona zostawia syf na rękach. Patrzałem na O L X-ie wszędzie, to te kierownice z drugiej ręki i one są w takim samym stanie. Rozważam wysłać do obszycia. Teraz jak to nagrywam, mamy środę. Ja teraz przygotowuję auto na wyjazd weekendowy, który będzie już w piątek. Jakoś w godzinach porannych ruszam. Prawdopodobnie będzie to Ostróda, generalnie Mazury, okolice i tam będą poszukiwania. A potem wracam, delikatne się tam jeszcze ogarnianie i będzie wyjazd do Szwecji najprawdopodobniej. Tam na poszukiwania. Pogoda prawdopodobnie nie będzie wcale lepsza niż ta, która jest teraz w Polsce, ale to zawsze nowe jakieś oczekiwania, większe jakieś nadzieje, na pewno po prostu ciekawsze poszukiwania. Wielu z Was pewnie będzie się zastanawiać, jak kwestia opłat, bo w Szwecji tam trzeba podobno opłacać te jeziora. No ja rzecz jasna wolałbym mieć to wszystko na legalu, żeby się nigdzie tam nie stresować i że ktoś mnie tam zaobserwuje, podkabluje, więc mam teraz czas na to, aby się tym zająć. Jak ktoś z Was wie, jak i gdzie robić te opłaty, te kąpieliska, żeby mieć po prostu czysty łeb, to dajcie znak w komentarzu. Tymczasem to już wszystko na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, zostawcie łapę w górę. Widzimy się w następnym. Bye!